Lutego 1990 roku z okazji spotkania byłych wychowanków domu dziecka w Sosnowcu.
Ścieżek.
W imieniu redakcji reportażu wita Państwa Barbara Osełkiewicz. Zapraszam do wysłuchania audycji przygotowanej przez redaktor Krystynę Pochenek, a zatytułowanej Siostry.
Co siostry przygotowują?
Przygotowujemy obiad.
Jakie to dziś przyjęcie będzie?
To będzie spotkanie wychowanków, którzy byli wychowywani tutaj, kiedy jeszcze istniał Dom Dziecka na początku istnienia naszego zgromadzenia.
Siostra tego nie pamięta oczywiście.
O nie, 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 jestem dopiero 8. rok. To jest w zadaniach naszego zgromadzenia. Troska nad dziećmi i takimi właśnie małymi dziećmi i praca taka wychowawcza.
Terenia, witam cię, moje skarby kochane. Moje skarby. Tereniu, tyle czasu mnie nie widzieli. Kupę lat. Boże.
To zgromadzenie, jego pełna nazwa jak brzmi?
Karmelitanki Dzieciątka Jezus.
I nie wie siostra, dlaczego rozwiązano ten dom dziecka?
Po prostu zostało zabrane przez państwo. W tym okresie większość przedszkoli, domów dziecka było zabierane siostrom.
Powiedziała tak. Siostry mają za duży wpływ na młodzież. Powiedziała tak. Siostry mają za duży wpływ na młodzież. Na początku wojny matka założycielka już przygarniała sieroty, rodziny takich rozbitych albo zabitych całkiem, wywiezionych do obozów koncentracyjnych. I te dzieci przygarniała tutaj. Nie było jeszcze warunków takich, ale dzieliła się po prostu i chlebem, i pomieszczeniami. Siostry miały nieraz bardzo trudne warunki, ale całe serce i dom był dla tych dzieci otwarty. No a później z powstania grupka dzieci przywieziona została tutaj. I powoli, powoli właśnie tak jakoś uformował się, powstał ten dom dziecka. Potem drogą już legalną, po wojnie zatwierdzony przez władze państwowe. Najpierw był utrzymywany przez zgromadzenie sióstr karmelitanek Dzieciątka Jezus, a potem przeszedł pod opiekę i dotacje były karytasowe. I siostry wychowawczynie, kierowniczka, cały personel był już opłacalny przez Caritas. I tak trwało do roku 1962, kiedy już władze wojewódzkie postanowiły dom zlikwidować.
Najbardziej przeżyły dzieci. Dzieci po prostu nie chciały iść. Będą tutaj zresztą te, które uciekały, przychodziły tutaj z powrotem, ponieważ one były od urodzenia, niemalże od urodzenia tutaj. I nagle potem jako 14-13-letnie dzieci zabierano do Państwowego Domu Dziecka.
To, co ja słyszałam od dawnej Pani inspektor, która prowadząc tutaj wizytację, powiedziała tak: siostry mają za duży wpływ na młodzież. Tak, za duży mają wpływ i odebrały nam najlepsze wychowawczynie, siły pedagogiczne. Jedną siostrę, która uczyła w Niwce, siostra Teodosia i siostrę Kozak. Najlepsze siły nam zabierają. No więc i tu wpływ również na wychowanków domu dziecka, więc należy zlikwidować, odebrać.
Dostałyśmy pisemko, że inspektorat przejmuje władzę nad domem, który staje się domem państwowym.
Ilu było wówczas wychowanków?
Dwie grupy 48, tak.
150. Dom był mały ze względu na, prawda, małe pomieszczenia. Na dwóch piętrach się mieściły.
Czy siostry się starały jakoś zmienić tę decyzję? Dlaczego nie?
Nie, nieodwracalne to jest.
A poza tym było deptanie nam po piętach, wieczne kontrole, więc to
I poza po prostu były takie nalatywania. Na przykład jako kierowniczka domu dziecka miałam nieraz 3 inspekcje czy wizytacje jednego dnia. Jednego dnia. Po prostu, żeby na czymś złapać na czymś. Coś takiego udowodnić, że nie jest tak, jak powinno być prowadzone.
I w końcu stwierdzono, że siostry karmelitanki mają zły wpływ na dzieci.
Tak, więc to słyszałam na własne uszy. Tak powiedziała pani inspektor Chrzanowska.
I to był który rok?
60, 61, drugi, o te lata. Powiedziała tak, siostry mają za duży wpływ na młodzież.
Kochałam, nie chciałam się rozejść. Chciałam sobie życie odebrać.
Kiedy?
Jeśli ja od nich odejdę, to ja nie chcę żyć. Już zabierali dom dziecka, już gdzie indziej dzielili dzieci starszych, a nie chciałam po prostu od nich odejść.
Dlaczego?
Bo ich bardzo kocham, byłam bardzo przywiązana. To serce mi nie pozwalało. To jest miłość, to jest tak coś, które się nie da powiedzieć. Byłam jeszcze przed siostrami, niż tutaj weszłam, byłam jeszcze gdzie indziej, też w domu dziecka. To nie jest to, to nie jest to, proszę pani.
A czy ty się z koleżankami nie przywitasz?
No właśnie, ale po tylu latach to
Buźka. O, witam ciebie, ale ciekawa jestem bardzo, czy ty nas poznajesz?
chyba jeszcze skleroza w tym wieku, w wieku 50 lat, no to nie powinna być.
A bo to był siostry pupilek.
Tak mówiono.
Tak, tak mówiono? Bo muszę pani powiedzieć, że każda z nas i każdy z nas tutaj miał swoją taką siostrę ulubioną i siostry też niestety miały swoich wychowanków ulubionych, na których tam łaskawie patrzyły. Na przykład ja miałam taką siostrę Tarcyzję, która mnie bardzo formowała. Jak byłam w szkole pielęgniarskiej, bo ja skończyłam szkołę pielęgniarską i pracuję od 34 lat jako pielęgniarka. Siostra Narcyzja zawsze mnie tak hołubiła. W sanatorium leżałam w Istebnej prawie rok czasu i siostra Narcyzja ciągle mi paczuszki przysyłała. Zawsze pisała: nasze kochane słoneczko Terenia Ciosk. No, nawet na paczce.
No bo taka byłaś, bo byłaś słoneczkiem.
No, nawet na paczce to pisała, więc to było takie wzruszające. Później byłam w szkole pielęgniarskiej, to też tak na apelu nam wyczytywano każdą paczkę, list. I instruktorka, która czytała te listy, to zawsze czytała, podkreślała to. Słoneczko Terenia Ciosk, proszę odebrać paczkę. To było takie miłe. I także no, jestem siostrą niezmiernie wdzięczna, bo właściwie jestem tym, kim jestem. No, miałam rodzinę, no nikt mnie właściwie nie wychowywał, a ja tutaj się znalazłam u sióstr. No i one mnie wychowały.
Jak pani wspomina ten pobyt?
Miały kłopoty trochę ze mną, bo byłam ciężkim trochę dzieckiem.
Nie, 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 Terenio, nie. Nie, nie, nie byłaś ciężkim.
Ciężkim, bo no po prostu w tym sensie, że tak no miałam rodzinę i ja taka się czułam trochę może tutaj, ja wiem, trochę czasami zagubiona. Chciałam uciekać do domu, do rodziny. Teraz jak analizuję swoje życie tamto, to ja wiem, że to były pewne kłopoty, żeby to było tak, jak jest w tej chwili. To najważniejsze, że miałyśmy gdzie wrócić. Przychodziłyśmy tutaj, no jak do siebie, do domu, no to był nasz dom tutaj.
Człowiek wychowany był tu od młodości. Najgorszy.
Ile lat pan tu spędził?
No, ponad 12 lat. Więcej nawet chyba. Najmłodsze lata się spędziło. No to człowiek wspomina przynajmniej to teraz.
A pana rodzice zginęli w czasie wojny?
Chyba tak, no, nie wiadomo, na Powstaniu Warszawskim zginął.
Ile pan miał lat, kiedy pan tutaj przyszedł do tego domu?
W 45, no 5 lat miałem.
Dlaczego zlikwidowano ten dom w 62 roku?
Nie, bo to był taki nawał wtedy w ogóle.
Zlikwidowane było, że my nie umiemy dzieci normalnych wychowywać, a myśmy miały dzieci normalne, a siostry Jadwiżanki miały anormalne, więc tamtym zostawili, a nam zabrali, bo my nie umieliśmy wychowywać.
No bo tamte to było ciężkie do żywota przecież to.
Ile pan miał lat?
6. Pobyt tu był, no takiego chyba w domu bym nie miał rodzinnym. Nie miałbym tego na pewno.
My po katolicku wychowamy, a trzeba było po laicku wychować.
Siostry mają za duży wpływ na młodzież.
Spotkał pan swoich kolegów po latach teraz?
No to jest duże wrażenie.
No właśnie widzę, że pan wzruszony.
Jak długo pan ich nie widział?
Choć, no jak się rozstaliśmy przecież, no troszkę jest to wrażenie, z tym wrażenie takie właśnie, że po tylu latach można było się spotkać jeszcze i spokojnie porozmawiać, się powiemy, czy tam wspomnienia każdy swoje daje.
Nie spotkał? Proszę pana, czy traktował ich pan jak rodzinę, jako braci?
No tak, no bo cóż nam zostało wtedy przecież w tych czasach. Tak to nie mam nikogo.
Brata, siostry?
Nie, nie, wszystko poginęło, czy jak tam, śladu nie ma o tym nawet.
Tak jak do domu pan wraca tu.
Tak, tak, no bo kto mnie wychował w najmłodszym wieku przecież.
Ja mam to szczęście, że mieszkam w Sosnowcu, bardzo blisko. Łączę się z siostrami często, jest tu mój dom, ja nie wyobrażam sobie, ja tu się czuję jak najlepiej, bo tu się wychowywałem, a tym bardziej byłem chroniony przez siostry, przed Niemcami. Nie mogłem się zabawić dalej od sióstr, musiałem przy siostrze Herminie, bo ona mówi, ty bądź przy mnie, bo cię może Niemiec czy ktoś zabić. Popatrzcie, myśmy tu wyrośli, tu w Polsce i tu w Nawiejskiej, tu w Karmelu i tu, gdzie właśnie dominuje ta wielka, wielka moc właśnie pracy tych sióstr. Ale i oprócz tego wychowywał nas w duchu patriotyzmu, tego umiłowania ojczyzny, tej ziemi, której dzisiaj widzę, że nikt nie odjechał. To dzięki właśnie siostrom ten patriotyzm nam wszczepiły.
Poznajemy się? Oczywiście. No, żebyśmy się mogli nie poznać.
Kiedy przyjechałeś?
W 46. To już były grupą 10 chłopaków
Przywieziony byłeś z grupą?
Skąd?
z Miechowa, bo tam był punkt zbiorczy takich dzieci, co w Polsce tracili rodziców w Miechowie i tam my byli do 46 roku. A później nas siostry tu przywiozły, grupa 10, no w Powstaniu Warszawskim.
Gdzie pan stracił rodziców? Pamięta pan ten moment, kiedy tu was przywieziono?
Tak, pamiętam jak dziś. Tutaj do jadalni, tam nas przyprowadzili na posiłek, pamiętam. Na dół zjedli my, to chyba już był obiad, nie śniadanie, bo to było gdzieś, czy obiad, czy podwieczorek, już po południu było.
Myśmy strasznie ryczeli, bo nam się te siostry, ubiór tych sióstr, tak nie podobały nam się.
Nie podobały się wam.
Posadziły nas tam w jadalni i tam jakąś herbatkę czy coś do picia, jakieś tam ciastko, żeby nas uspokoić. No, dosyć długo to trwało, zanim żeśmy się do sióstr przyzwyczaili. Okazało się, że to był dom jednak. Tu po prostu odczuwało się miłość jakąś. Każda siostra jakoś tak, jak matka po macierzyńsku te dzieci traktowała, potrafiła pogłaskać, przytulić. Jak tam czasami coś nie wyszło, czy dziecko się rozpłakało, a w państwowych domach dziecka tego nie było. Tam byli urzędnicy. Tutaj była bieda naprawdę okropna. Byliśmy tam z tych paczek UNRRA, prawda, jakoś tam zaopatrywani. Pamiętam, chodziliśmy latem też boso do szkoły. Tutaj w pobliżu jest szkoła numer 19, ale nam wtedy nic nie brakowało.
Naprawdę byliśmy szczęśliwi. W tych domach państwowych tam po prostu były normy dla dzieci. Każde dziecko za ileś tam złotych w skali rocznej ma wyżywienia, ubrania, ale tam o miłości, czyli o jakimś takim zrozumieniu tego dziecka, to nie było mowy absolutnie.
To jest pan Tadeusz Buczek. Pamiętam tylko, jak odwiozłam go do technikum gdzieś tam za Poznań i pożegnałam. Odwróciłam się i do samej kolei płakałam. Łzy mi lały się grochem.
Ja się wtedy czułem, bo sobie innego domu nie wyobrażałem, nie pamiętałem w ogóle domu rodzinnego. I ja sobie tak to wyobrażałem, że ja jestem w rodzinie. Siostry się borykały z olbrzymimi trudnościami. Przypominam sobie, jak cerowały pończochy, bo wtedy się w pończochach chodziło, guziki przyszywały, nas uczyły też. Te dziewczęta wszystkie umiały haftować, pocerować. I jestem przekonany, że jak wstępowały w życie dorosłe, to były przygotowane do tego. Tego nie było.
A co panu dał ten dom?
Poczucie obowiązkowości. Była dyscyplina, niektórzy by powiedzieli, że koszarowa. Aha, chłopcze, musisz stać o godzinie 7, a nie na przykład leżeć do której ty chcesz. Tutaj to jakoś mi te siostry wpoiły. Poczucie dbałości o siebie. Jestem żonaty od wielu lat, córkę mam na studiach. Tyle lat jestem żonaty, nie przypominam sobie, żeby mi żona skarpetki prała. Wydaje mi się, że nie nauczyłem się tutaj nienawidzieć ludzi. Nie wyobrażam sobie, żeby można było nienawidzieć. Jasne, pewne emocje nieraz są, człowiek się zdenerwuje, ale żeby to pamiętać, dusić sobie i uważaj, ja się jeszcze za to, prawda, zrewanżuję. To nas siostry tego nie uczyły i nam to pojęcie tutaj było w ogóle nieznane. No i stosunek do pracy. Jakąkolwiek pracę by się nie wykonywało, pamiętam, myliśmy posadzki, innym mył ubikację, trzeci tam coś przepierał, ale musiał to wszystko dobrze zrobić. Inny uczył się wierszyka, a to był stosunek do pracy, musiał być rzetelny. Po prostu każda praca musiała być dobrze wykonana. I ja wiem, tam gdzie do tej pory pracowałem, na jakość mojej pracy nigdy nie narzekano.
Siostry mają za duży wpływ na młodzież.
I stąd później była odpowiednia atmosfera, prawda, rozwiązywano te domy i do domu państwowego, do państwowego domu dziecka.
Zwiedzałam na przykład domy państwowe, no to tam dzieci miały warunki odpowiednie lokalowe, a myśmy nie miały. Ale co? Myśmy byli im oddane. Myśmy je kochały. Naprawdę kochaliśmy. Te siostry, które ze mną pracowały jako wychowawczynie, to poświęcały się bez reszty dniami i nocami.
I dzieci to czuły. Poza tym no, dostawały dobre jedzenie, no, na ile nas było stać. No uczciwe byłyśmy po prostu. Jeszcze dokładaliśmy nieraz ze swoich, no, ze swojej kasy zakonnej. Urządzaliśmy często wycieczki, kolonie, chociaż trudności miałyśmy wielkie, bo nam przeszkadzano, utrudniano w organizowaniu kolonii dla dzieci właśnie w tych latach 50.
Wjeżdżałyśmy właśnie do Zawoi. To jest taka piękna miejscowość podgórska z siostrami naszymi właśnie wychowawczyniami. No i tam właśnie w wolnych chwilach bawiłyśmy się w siostry zakonne, więc z kocy miałyśmy habity, z ręczników takie welony. No i społeczeństwo tamtejszej miejscowości górskiej myślało, że jakieś nowe, bardzo młode zgromadzenie tutaj założyło swoją rezydencję. A więc ci górale, właśnie juhasi w takich kapeluszach, wszyscy nas witają serdecznie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, a my takie poważne, mające 9-10 lat, najwyżej 11, odpowiadamy na wieki wieków, amen. A więc potem przyszli do sióstr i pytam, proszę sióstr, co to za nowe zgromadzenie? Takie młode siostry, tam taka generalna jakaś chodzi, czy przełożona. No więc siostry się serdecznie ubawiły. No i powiedziały, że to są właśnie nasze dzieci, które w ten sposób właśnie spędzają czas wolny, bawiąc się w siostry służki.
Wszystko się robiło, żeby te dzieci właśnie od nas odebrać, żeby nie było wpływu religijnego. Chodziło o wpływ religijny.
Tak to było na pewno. Ja sobie nie zdawałem sprawy z tego, jaki to był okres. Za młody byłem, za mały właściwie, żeby wiedzieć o tym. Te siostry może przeszkadzały dlatego, że próbowały nas wychować na Polaków, na ludzi i na Polaków. Przecież nas tutaj uczono hymnu państwowego, uczono nas, co to jest godło polskie. Może to przeszkadzało, tak przypuszczam.
I jakoś tak bardzo wychowaliśmy, powiedziałabym może bardzo lojalnie, tak. Nie były dzieci przymuszane, nie były jakoś tak, wie pani, tak przemocą prowadzone do kaplicy na mszę. Po prostu wychowaliśmy w ten sposób, żeby dzieci same chciały przyjść na tą mszę świętą, żeby chciały się pomodlić. No z małymi tośmy się modliły, oczywiście, dzieci klękały, ale jeśli chodzi o starszych, już to same dzieci przymusu nie. Ale raczej była taka swoboda. Powiedziała tak, siostry mają za duży wpływ na młodzież.
Nie myślała siostra czasem, aby ponownie założyć taki dom dziecka?
Siostry wychowawczynie, które pracowały w ostatnich latach przed oddaniem zakładu, właśnie wyrażały się kilka razy, że chętnie wróciłyby znów do pracy w domu dziecka. No, jakby zgromadzenie, no zgromadzenie w tej chwili nie stać na to, żeby wybudować taki dom nowy. Ale gdybyśmy dostały, to przypuszczam, że władza generalna przychyliłaby się.
Nie miałaby nic przeciwko temu, aby siostry karmelitanki po blisko 30 latach na nowo rozpoczęły pracę z dziećmi osieroconymi.
Przypuszczam, że tak, przypuszczam, że objęłyby taką pracę.
Po wysłuchaniu tego reportażu zapragnęłam dowiedzieć się czegoś więcej o przyczynach decyzji likwidacyjnej. Zapragnęłam dotrzeć do ludzi, którzy powinni znać kulisy tego kroku, w którym było więcej polityki niż autentycznej troski o dobro dziecka. Pani inspektor żyje. Ma 90 lat. Nie odważyłam się jej spokoju pytaniami o odpowiedzialność za decyzję sprzed 28 laty. Szukałam innych świadków. Odwiedziłam inspektorat oświaty w Sosnowcu.
Rzeczywiście, ja pamiętam, że funkcjonował dom dziecka prowadzony przez siostry zakonne. I czas, kiedy został zlikwidowany, ja już w tej chwili naprawdę nie pamiętam, w którym to roku było.
W 62. Siostry pamiętają.
Być może, ale no w tej chwili już tą sytuację no trudno pamiętać o tej likwidacji, bo miasto miało zapotrzebowanie dość duże na domy dziecka, no bo dzieci dużo było pozbawionej tej opieki, prawda? Czy dom dziecka przy ulicy Wiejskiej spełniał, jeśli chodzi o warunki i o ilość pomieszczonych tych dzieci, to w tej chwili no trudno sobie to przypomnieć i skojarzyć, jak to było.
Jaka szansa dotarcia do dokumentów? Czy w inspektoracie znajdę te dokumenty?
Jeżeli są, to tylko w domu dziecka, który obecnie przejął całość, prawda, bo najpierw było na Wiejskiej, potem na Grabowej, a potem dopiero na Buczka, dom dziecka numer 1.
Pani należy do tej starej kadry kucharskiej, która jeszcze pracowała w domu dziecka prowadzonym przez siostry karmelitanki.
Tak, od 57 roku. Nazywam się Ryrak Barbara, mieszkam na Ostrogórskiej 25.
Na czym to upaństwowienie polegało?
Wiem, że bardzo najpierw były siostry nachodzone przez władzę, to się nie podobało, czy inne. No wiadomo, że chcieli to już upaństwowić, więc dlatego nie było już chyba sensu pracy, bo bardzo były siostry po prostu ze względów różnych wizytacji niemal prześladowane. No a potem już przyszedł taki rozkaz, że mają to oddać. Przecież one od rana do wieczora pracowały. To była tania robocizna. To tak trzeba powiedzieć otwarcie, jak jest. Nic dodać, nic ująć. Przecież pamiętam, bo tam mieszkałam. Bo to też nie była taka praca, wie pani, na 8 godzin, tylko trochę dłużej trzeba było. No, jak siostry pracowały, to trudno mnie było się wymigać i nie pracować.
A jeszcze ponieważ nie miałam domu, męża, dziecka, no to też i pracowałam. No a później to jest deczko inaczej, no bo jak już ma się rodzinę, dom, to trzeba po tych 8 godzinach do tego domu ciągnąć. Pracować chciałam, to przeszłam z dziećmi. Bardzo dzieci też i lubiałam. Taka była grupa bardzo fajnych, starszych wychowanków, z którymi bardzo byłam zżyta. No i maluchów też grupa. I przeszłam tu.
Upaństwowienie polegało na wyprowadzeniu.
Zabraniu dzieci. I dzieci zostały wprowadzone do budynku przy ulicy Grabowej. Ale to rudera była. Z Grabowej ze względu na ruderę, sufity drewniane już się trzeszczące, przeszliśmy na Buczka. Tu, gdzie jesteśmy.
No nie, tutaj macie piękną willę.
Piękno, no to jest piękny domeczek taki. Bo i nie było łatwo na początku o personel pedagogiczny, bo tak się zbierało, jak to się mówi, z całego Zagłębia. I różnie było, także chyba Wydział Oświaty to musiał zrobić.
Szukamy tego, który kazał i nie może.
Chodziły siostry i w 1962 roku, jak była reorganizacja w ogóle opieki nad dzieckiem i zarzucano w ogóle siostrom zakonnym wprowadzanie tylko elementów kościelnych i surowe religijne wychowanie dzieci, po prostu jako jednokierunkowe. I chciano stworzyć inny system, dający wychowankowi większe pole działania, większą liberalizację, no po prostu świeckość. Zdjęto krzyże z placówek i zaczęto wychowywać w duchu marksizmu i leninizmu. Więc to było po prostu inne wychowanie.
Czy pokusiłaby się pani o ocenę, który system wychowawczy jest lepszy, świecki czy katolicki, kościelny?
Proszę panią, to jest bardzo trudno powiedzieć, który jest lepszy. Musi być i takie wychowanie, i takie. Siostry mają takie wychowanie bardzo surowe, religijne, ascetyczne, które nie zawsze dobre dla dziecka. Poza tym też mają ten ubiór, dzieci na przykład nasze już zresztą są oczytane, słuchają radia, słuchają przecież telewizji bez przerwy i czytają gazety i też mówią, ciociu, słyszałam, że będą nas miały siostry. <laughs> I nie wiem, skąd to słyszały i dla nich to jakiś jest pogrom. Ja mówię, siostry to tylko uczą bardzo dobrej pracy i bardzo kochają dzieci, nie mają żadnych innych i tylko wam poświęcą czas. Siostry mają w sobie bardzo dużo ciepła i jeśli zajdzie się do domu dziecka, które prowadzą siostry, jest tam taka doskonała, pedantyczna czystość, że ja się zastanawiam, jak to w ogóle one potrafią robić. U nas też jest bardzo czysto, bo nawet pani redaktor stwierdziła, że jest bardzo czyściutko. Ale tam jest już tak pedantycznie, tak doskonale, że ja je podziwiam. Po prostu wszystko robią tak bardzo dokładnie i tak oddanie, Że człowiek świecki, taka na przykład kobieta jak ja, nie może tyle poświęcić czasu temu wychowaniu, ile poświęca siostra zakonna. Ona, oprócz pacierzy, które nakazuje jej religia, to wszystek swój czas i całą swoją osobowość poświęca dziecku. Natomiast ja muszę poświęcić jeszcze na mój dom rodzinny, na moje zakupy, na mojego syna, na mojego męża i mam za bardzo dużo. Ja żyję na pewno zagadnieniem moich dzieci w domu dziecka, bo w domu jestem myślami z moimi tu, czy one zrobiły to, co ja im tam nakreśliłam, czy one tam poprawiły to, co miały poprawić. Bo też mi się wydaje, że to jest moje dziecko. Wychowawca musi pracować na tym, żeby go dziecko pokochało, bo jeśli go nie pokocha, to nic on nie osiągnie. Nie osiągnie niczego, jeśli nie uzyska aprobaty u dziecka. Dzieci w tej chwili mają bardzo dobre warunki, bym powiedziała. A bardzo, bardzo dobre warunki, no niestety skłaniają człowieka do lenistwa. Ja to swojego doświadczenia wiem, bo ja bardzo ostrą szkołę życia przeszłam. Bardzo ostrą. Pochodziłam z rodziny dziewięcioosobowej. Moja mama mnie nauczyła ciężkiej pracy, bo mieliśmy też rolę. I każde dziecko, jak tylko umiało rękoma ruszać, pracowało. I to niestety musi być w każdym domu dziecka. I w każdym domu, nawet i w najbogatszym. No niestety musi być praca. Musi być dziecko nauczone pracy. Bo jeśli tego nie będzie uczone, za niego będą robić dorośli, to z niego nie będzie obywatel i żaden pełnowartościowy naprawdę człowiek. I tu powodzenie wychowanka w życiu, powodzenie w ogóle człowieka zależy od jego stosunku do ludzi, do pracy i do zadań, które stoją przed nim. Bo jeśli tego się nie wykształci, to niestety nie będzie niczego. Ja nie odpowiem definitywnie na to pytanie zasadnicze, co jest gorsze, a co lepsze, tylko znajdźmy no naprawdę ten złoty środek, który doprowadzi naszą młodzież do prawdziwego wychowania. Do wychowania, które będzie oparte na prawdziwej miłości jednego człowieka do drugiego.
Tak, czyli kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Tylko czy jest to przykazanie rodem z ideologii marksistowskiej? Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia w przyszłą niedzielę.
Był to reportaż nagrany w dniu 10 lutego 1990 roku z okazji spotkania byłych wychowanków domu dziecka w Sosnowcu na ulicy Wiejskiej 25 w domu sióstr karmelitanek Dzieciątka Jezus.